Testuję maski prosto z Korei Południowej, a dzisiaj konkretnie tą nawilżającą, chociaż dwie są nawilżające, z marki Roundlab. Dostałam ją od mojej kumpeli ze studiów, która właśnie wróciła z Korei Południowej i przywiozła mi, także testujemy. Jestem strasznie ciekawa. Ojejku, jak ładnie pachnie. Widzicie? Dokładnie jest to maska nawilżająca z sokiem z brzozy japońskiej. Ma tutaj też sok z malwy, alantoina, także jestem ogromnie ciekawa. Beatka, jeśli to oglądasz, nie umiem wyrazić mojej wdzięczności. Love you. Słuchajcie, jestem już na tyle, że po prostu wszystko, co jest w środku, nawet wezmę sobie na dłonie. To jest mój ukochany zapach, jeżeli chodzi o kosmetyki do pielęgnacji. Stawię ją na piętnaście dwadzieścia minut i do Was wracam. Podczas trzymania tej maseczki przetestujemy sobie też koreański krem do rąk, który również dostałam. Ojejku, to pachnie tak dobrze, kochani. W ogóle to jest taka kaczuszka. Dokładnie to jest Pocket Perfume Hand Cream So Romantic Tony Moly, coś takiego. Jest dosyć gęsty w ogóle w konsystencji. Ojej, pachnie przepięknie, sperfumowany, ale pachnie jak dobre perfumy. Minęło sporo, ponad dziesięć, nawet piętnaście minut, także zdejmujemy. Resztę oczywiście wmasowuję w skórę. To już w ogóle bardzo długo leczę. Czuję takie nawilżenie, że to mi się rzeczywiście wchłonęło wewnątrz. Ona jest tak przyjemna, jest taka gładka, jest bardzo gładka w dotyku, że rzeczywiście fajnie daje efekt. Widzicie, jest pięknie rozświetlona. Nie no, super jest ta maska. Ja, ja naprawdę jestem zachwycona. Ja w ogóle <laughs> jeszcze to, co z niej zostanie, wezmę sobie w szyję. Skóra jest taka, taka napięta, taka jędrna, wiecie, o co chodzi. Ona jest taka rozświetlona. Proszę bardzo, pokazuję się z bliska z moimi wszystkimi nierównościami. Dajcie znać, jak Wam się sprawdziła. Ja lecę spać. Mua!